Przypadkowy parking zaskoczył wszystkich widokami. Niestety pogoda nie zachęca do pozostania tu na dłużej.
Gdzie będziemy jechać?
Ty, bo tutaj deszczyk wszędzie. Ja proponuję, żebyś ty sobie tu zobaczyła tego mapę. Ja proponuję ogarnąć jakiś kemping. Ze względu na wczorajszy nieogar kempingu, proponuję dzisiaj go ogarnąć.
Jest ten jeden taki duży kemping. Znaczy nie...
To wybrałem.
O, ile kilometrów?
Jest łazienka. Na pierwszym zdjęciu jest łazienka, więc...
O, to jedziemy. <laughs>
Ale widoczek jest zacny, nie?
No, widok jest piękny.
Kurczę, gdyby nie ten deszczyk, to by było tutaj ideolo. Tu w nocy w ogóle nic nie było widać.
No, księżyc.
Jak, jak to w nocy? To, a księżyc był fajny. Jak tam dzieciaczki?
Oglądamy sobie bajkę.
Bajkę oglądacie. O, proszę.
Miłosz i Kasia uwielbiają przyrodę i spanie na dziko, ale czasem fajnie skorzystać z cywilizacji. W tym wypadku kempingu z udogodnieniami dla kamperowiczów.
Hola, one camper van, uh, two adults and two children.
¿Por cuánto, cuántos días?
Uh, only uh, one night, yes.
Only one night. Okay.
Tylko tego.
Wi-Fi!
Electricity.
Electricity, no.
Wi-Fi!
We just need uh, maybe if you have internet.
Hasło do Wi-Fi!
Internet is uh, two euros for one week.
Some uh, swings for kids or...
No, pero no, the toilets.
No, nothing like that.
The toilets are here, and in this in this area, there are the washing machine, the yes, this is this.
Uh, these are the toilets, yeah? Ah, okay. I think, is it here? Yeah, the washing machine, yeah. Trochę szkoda, że nie ma placu zabaw dla dzieci, ale, ale jest ciepły prysznic.
Hasło do Wi-Fi!
Co jest?
Wi-Fi!
No problem.
That's all.
I think I know everything. Thank you very much.
Thank you. That's the Wi-Fi.
Gracias. Okay. We get it all.
And thank you so much.
Mamy wszystko załatwione. Będzie ciepły prysznic. <laughs>
Mama, daj ja bum bum taty!
Mogę?
Daj ja bum bum taty!
Jedzie z tatą? Ale super! Inka jedzie z tatą.
Najazdy na koła to wyposażenie każdego kampera. Dzięki temu w każdych warunkach można zaparkować na równo.
Jest dobrze!